Jacek Jaworek. Szuka go cała Polska. Postanowiłem wykonać wizję związaną z tymi poszukiwaniami. I co mianowicie mi wyszło? Wyszło mi, że on po prostu odebrał sobie życie, popełnił samobójstwo. A teraz to jest szukanie trupa. Jego ciało znajduje się w pobliżu jakby jakiejś posesji. Ujrzałem posesję, tam gdzie ludzie mają jakiś interes. Ludzie dosyć bogaci, mają jakiś biznes. On zbiegł parę kilometrów dosłownie w kierunku, kierunek, to jakby kierunek trochę tak północ, północny wschód, tak delikatnie, no ten północ, w kierunku północnym i ukazało mi się mocno właśnie to również, że znajduje się tam jakiś zbiornik. Nie wiem, co to za zbiornik, czy to jest zbiornik retencyjny, tak jakby hodowlany, taki zbiornik, nie wiem. Bynajmniej, <coughs> bynajmniej jego ciało znajduje się przy, przy zbiorniku wodnym, może nawet i w samej wodzie, bo mocno, to, to, to znaczy nie było akcentu związanego z tym, w jaki sposób on odebrał sobie życie. To wyglądało tak, jakby jego ciało było blisko wody, ale zarazem było też w wodzie, mogło być w wodzie. Tak jakby, no widziałem wzniesienie, na pewno jakieś wzniesienie, taki pagórek. Droga mało, słabo uczęszczana, tak jakby droga polna prowadząca do tego miejsca. I w okolicy tego, blisko tego miejsca ktoś ma psy. Jednego, może więcej, tak jakby one chroniły terenu, posesji należącego do, do, do pewnego człowieka, który, który tam prowadzi interes, biznes. I, i właśnie tak to wygląda. Wygląda również to, że karty wskazują, by zostały użyte specjalnie przystosowane w celach poszukiwawczych psy tropiące, by policja użyła psy tropiące, że psy trafiać mogą na, na jego ślad, są duże tego szanse. <clears throat> No mogę powiedzieć, że do dwóch tygodni maksymalnie, nawet tydzień minimum, dwa tygodnie to maksymalnie, ale że jego ciało zostanie znalezione. Tutaj ta wizja została wykonana dnia dzisiejszego. Ja jedyne co wiem na temat tej sprawy to, że yy, Zabił z broni palnej, nie wiem, czy własnych to rodziców, czy, czy nie własnych. Tam jakiegoś chłopaka jednemu się udało. Za bardzo nie chciałem po prostu wnikać w tą sprawę. Już wczoraj, czyli dwunastego lipca, miałem zamiar wykonać tą wizję. No tutaj jest dokładne wskazanie na miejsce również z jego przeszłości. To jakby jego okolice. Ciało jego znajduje się bardzo blisko. On poza tym, karty mi pokazują, że mógł siedzieć w więzieniu. <clears throat> Nie chciał wrócić do więzienia. Nie wiem, czy siedział, czy nie siedział. Tak jakby obawiał się po prostu tego, że, że gdy go złapią, to już do końca życia spędzi ten czas w więzieniu. Dlatego uznał, że odbierze sobie życie. Do niego zresztą to dotarło, bo on dokonał tego morderstwa pod wpływem impulsu i nerwów. Tutaj jakiś właśnie ten konflikt rodzinny był ukazany w kartach bardzo mocno, który już w nim się kotłował o wiele wcześniej, już wcześniej jakby miał z rodzicami, ze starszymi jakby dziadkami miał, miał, miał pewien konflikt, a głównie jakby z dziadkiem właśnie, bo tu mężczyzna z ojcem był, był jakiś problem. Tak jakby problem mógł dotyczyć również domu, nie wiem, ziemi. Bynajmniej on nie żyje, on nie żyje, jego ciało jest w wodzie lub blisko wody i, i to dosłownie parę kilometrów od, od tego miejsca mm, zamieszkania, gdzie mieszkał. To bo, bynajmniej Borowce chyba, tak? Borowce pod, pod Częstochową. On się właśnie tą drogą udał, tak jakby taką polną już, już miał zamierzony cel, wybiegł wręcz z tego domu po tym, co zrobił. Później jakby trochę zwolnił i zaczęło do niego docierać, że, że, że to już koniec, tak? Że to już koniec i, i, i postanowił z sobą skończyć. Nie wierzę i nie wydaje mi się, by, by uciekł za granicę. Jakieś takie też tutaj spotkałem się, były informacje. On parę kilometrów dosłownie od domu. No tu nawet bym rzucił te śmiało około pięciu, może sześciu maksymalnie kilometrów od domu. Jest jakiś zbiornik, nie wiem, to mi jak stawy hodowlane, retencyjne, nie wiem, tam ludzie, <clears throat> tam jakby <clears throat> w pobliżu, mówię, ktoś może mieć psy. Tak jakby ukazał mi się obraz, że on przechodzi blisko miejsca posesji należącej do kogoś, terenu i te psy na niego szczekały. On, on, on tak jakby u, ujadały i, i on szybko jakby odskoczył bardziej w bok. I to, to, to bardziej te zbiorniki, te, te bardziej przy wodzie gdzieś. Tak, tak, tak bym tutaj śmiało powiedział. Nawet, nawet ni to mostek, ni to kładka, takie jakby przejścia. <clears throat> No szanse są duże. Uważam, że, że, że policja go znajdzie. Że osoby, że osoby poszukujące, poszukujące go, szukające go znajdą. Dziękuję za uwagę. To tyle.